Cześć, dzisiaj chcieliśmy Wam powiedzieć o pierwszym flagowcu, który ma premierę w 2021 roku, czyli o Samsungu Galaxy S21, który występuje aż w trzech wersjach. Te wersje to Samsung Galaxy S21, S21 Plus oraz S21 Ultra i na wstępie muszę Wam powiedzieć, że ja nie miałem okazji korzystać z tych smartfonów. Zazwyczaj Samsung, jak wypuszcza nowe sztandarowe modele, to zaprasza dziennikarzy, youtuberów, influencerów itd., żeby mogli wcześniej przez parę godzin chociaż pobawić się tymi nowymi telefonami, a w tym roku było inaczej, bo cały ten prebriefing, całe te obcowanie z telefonem odbywało się zdalnie, więc ja Wam tak naprawdę nie mogę powiedzieć, jak te smartfony są wykonane, z jakich materiałów są zrobione tak na czuja, generalnie jak leżą w dłoni. Cały prebriefing wyglądał tak, że mieliśmy okazję zdalnie za pomocą takiej maszyny z ramieniem i z aparatem robić zdjęcia oraz robić filmy nowym Samsungom, więc tak naprawdę tutaj będziemy mieli do czynienia z filmem na temat specyfikacji technicznej, na temat wyglądu, no bo takich pierwszych wrażeń po prostu nie mieliśmy okazji doświadczyć. Więc po tym przydługim wstępie mogę Wam ponownie powiedzieć, że mamy trzy smartfony, czyli Samsung Galaxy S21, który jest najmniejszy. Mamy też większego Samsunga Galaxy S21 Plus, który od tego S21 różni się głównie tym, że jest większy. No i ponadto mamy znacznie lepszego Samsunga Galaxy S21 Ultra, który jak to Samsung nas przyzwyczaił, jeżeli coś ma w nazwie Ultra, to jest to absolutny top topów, najlepsza rzecz, jaką Samsung po prostu może nam zaoferować i on faktycznie pod pewnymi względami różni się od S21 oraz S21 Plus. Na początek jednak skupmy się na tym, co łączy te smartfony, ponieważ będą one mieć ten sam procesor. I tak jak przyzwyczailiśmy się już, to w Europie i w Stanach będą inne procesory, bo w USA te Samsungi będą działały pod kontrolą Qualcomma Snapdragon 888, zaś w Europie napędzał je będzie Samsung Exynos 2100. No i ktoś już tutaj może mówić, nie no, Amerykanie cholera jasna, znowu dostają te lepsze smartfony ze Snapdragonem, one znowu będą się mniej grzać i one będą znowu dłużej działać. I tutaj się okazuje, że może być akurat na odwrót, bo oczywiście, jak już mówiłem, nie mieliśmy okazji korzystać z tych smartfonów, ale najnowsze doniesienia mówią, że to właśnie procesory Samsunga powinny być bardziej energooszczędne i powinny tak najzwyczajniej w świecie pozwalać na dłuższą pracę, niższe zużycie energii oraz niższe temperatury, mimo że zarówno Qualcomm, jak też Exynos są wykonane w najnowszym procesie technologicznym 5 nanometrów.
Procesory mamy te same, ale one są wspierane przez różne ilości pamięci, ponieważ w Samsungu Galaxy S21 oraz S21 Plus mamy po 8 GB RAMu oraz 128 albo 256 GB pamięci wewnętrznej. Z kolei w najlepszym Samsungu Galaxy S21 Ultra dostajemy więcej, ponieważ mamy 12 albo 16 GB RAMu oraz 128, 256 albo 512 GB pamięci. I pamiętajcie, żeby tę wersję pamięciową wybrać naprawdę dobrze i uważnie, ponieważ Samsung zrezygnował ze slotu na karty microSD, więc niezależnie czy weźmiecie najtańszego, najdroższego czy średniego Samsunga Galaxy S21, to tej pamięci po prostu nie będziecie mogli rozszerzyć. Samsung przyzwyczaił nas także do tego, że mamy świetne ekrany w tych topowych smartfonach i tutaj nie jest inaczej, ponieważ zastosowano panele Dynamic AMOLED, więc możemy być pewni, że będzie tutaj nieskończony kontrast, idealna czerń, piękne barwy i tak dalej. No i będzie oczywiście też dynamiczne odświeżanie, ponieważ w Samsungu Galaxy S21 oraz S21 Plus to odświeżanie będzie się wahać od 48 do 120 Hz. Smartfon sam będzie wybierał, z jaką częstotliwością pracuje po to, żeby oszczędzać energię i dostarczyć nam jak najlepsze doznania wizualne. Z kolei w Samsungu Galaxy S21 Ultra będziemy mieli do czynienia z jeszcze bardziej rozpiętym odświeżaniem, bo ono będzie od 10 albo 11, tutaj Samsung podawał różne informacje, od 10 albo 11 Hz do 120 Hz. No i jako że te smartfony różnią się wielkością, to tak samo jest w przypadku ich ekranów, bo Samsung Galaxy S21 ma panel 6,2 cala o rozdzielczości Full HD+, Samsung Galaxy S21 Plus ma panel 6,8 cala o tej samej rozdzielczości, z kolei Samsung Galaxy S21 Ultra ma też panel 6,8 cala, ale o większej rozdzielczości, bo WQHD+. Nie powinniśmy też zbytnio narzekać na akumulatory, ponieważ Samsung Galaxy S21 będzie miał 4000 mAh, Samsung Galaxy S21 Plus 4800 mAh, zaś Samsung Galaxy S21 Ultra 5000 mAh, co każe podejrzewać, że te ogniwa będą wystarczać na cały kompletny dzień pracy. Jak już mówiłem wcześniej, ten prebriefing miał trochę dziwną formułę, więc tak najzwyczajniej w świecie nie mogliśmy poznać wielu informacji, tych, które poznalibyśmy, gdybyśmy korzystali z tego smartfonu chociaż przez chwilę, więc wiemy, że jest szybkie ładowanie, ale nie wiemy, jak szybkie. Wiemy, że jest bezprzewodowe ładowanie, ale nie wiemy, jak szybkie. Wiemy, że jest bezprzewodowe zwrotne ładowanie, ale nie zgadniecie, nie wiemy, jak szybkie, ale za to jesteśmy pewni, że w pudełku nie będzie ładowarki. Więc tutaj te wszystkie memy, gdzie Samsung wrzucał, w sumie razem z Xiaomi wrzucali, i z Asusem, i z wieloma innymi producentami, każdy wrzucał, ale Samsung chyba był pierwszy, że ho, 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 Apple to nie dodaje ładowarki do zestawu i to w ogóle nie do pomyślenia, jak to ma być, co to w ogóle za żarty. No to teraz do żartu Samsung sam się przyłączył i tej ładowarki też nie ma.
Ale tak naprawdę te wszystkie nowe flagowce nie opierają się na wydajności, wyglądzie czy na czymś takim, no bo tak naprawdę to już wszystko mamy od roku albo i od 2 lat. Najważniejsze jest to, co zmienia się w aparatach, bo to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą da się jeszcze poprawić. Więc Samsung mówi, że będzie lepiej, ale o ile lepiej, no nie wiemy, no bo nie korzystaliśmy z tych smartfonów. Znamy za to specyfikację tych aparatów, ponieważ wiemy, że Samsung Galaxy S21 oraz wersja z plusem będą miały aparaty zwykły 12 megapikseli, szeroki 12 megapikseli oraz telefoto 64 megapiksele, zaś z przodu znajdzie się aparat 10 megapikseli. Inna specyfikacja aparatów będzie w droższym Samsungu Galaxy S21 Ultra. Tutaj bowiem będziemy mieli aż 4 aparaty, z czego główny będzie miał 108 megapikseli, ten ultra szeroki będzie miał 12 megapikseli, a także znajdziemy aż dwa obiektywy telefoto, z których każdy będzie miał 10 megapikseli. I możecie zastanawiać się, no ale po co takie dwa aparaty 10 megapikseli? A pamiętacie na przykład to, co było w Samsungu Galaxy S20, że ten mamy super zoom stukrotny i to będzie mega. Nie było. Ja zresztą mam coś podobnego, bo korzystam z Huawei P40 Pro i tutaj jest taki zoom tylko 50-krotny i on jest równie bezużyteczny. Więc Samsung teraz mówi, że no tak, no tamten zoom nie był zbyt użyteczny i my zdajemy sobie z tego sprawę. I ta krytyka była słuszna. I swoją drogą ciekawe, że dopiero teraz o tym mówią, ale wszyscy wiemy czemu. I mówią, że teraz będzie zupełnie inaczej i teraz ten zoom będzie bardzo użyteczny i tak naprawdę wydaje mi się, że to jest największa różnica w aparatach, jaką zobaczymy, no bo umówmy się, że Samsung Galaxy S20, nawet Samsung Galaxy S10 miały naprawdę fenomenalne aparaty i ten zoom to jest jedyna poważna rzecz, którą tak naprawdę da się poprawić, więc nie mogę się doczekać, aż będę miał okazję skorzystać z tego smartfona i ten zoom po prostu sprawdzić. No i jeszcze warto wspomnieć o tym, że te dwa teleobiektywy mają różne przybliżenia, trzykrotne oraz dziesięciokrotne. No i właśnie ten drugi bardzo mnie ciekawi, no bo chyba takiego obiektywu to do tej pory nie było. Widziałem pięciokrotne, które były powiększane cyfrowo do 10 i tak dalej, a po prostu dziesięciokrotnego obiektywu no to do tej pory nie widziałem. Względem tańszych modeli S21 zmieniła się także przednia kamera, bo mamy tutaj nie 10, tylko 40 megapikseli. I skoro jesteśmy przy aparatach, to warto powiedzieć także o ich możliwościach wideo, a mianowicie o tym, że na każdym obiektywie w nowych Samsungach Galaxy S21 da się nagrywać wideo w rozdzielczości 4K oraz w 60 klatkach na sekundę. Pamiętajmy także o tym, że wszystkie smartfony Samsunga pozwalają na nagrywanie wideo 8K, więc jeżeli chcecie nagrywać materiał w tak wysokiej rozdzielczości, to też możecie to zrobić.
I tak naprawdę już prawie na koniec tego filmu trzeba powiedzieć o pierdołach, o których jak zwykle nie powiedziałem, więc te smartfony tak mają normę IP68, więc są pyło- i wodoszczelne, mogą współpracować z Samsungiem DeX, czyli mogą po prostu działać jako komputer stacjonarny, ale przenośny. No do monitora musicie i do akcesoriów podpiąć i będziecie mieli komputer. No i do tego mamy też głośniki stereo stworzone we współpracy z AKG, więc możemy mieć pewność, że te głośniki będą naprawdę dobre, tak jak do tej pory, no albo lepsze, no bo w sumie to są nowsze smartfony. No i warto wspomnieć także o tym, że Samsung Galaxy S21 Ultra będzie wspierał rysik S Pen, czyli mamy tutaj tak naprawdę trochę takiego nie tylko Samsunga Galaxy S, ale też Note'a i to trochę pokrywa się z takimi plotkami, że Samsung być może w niedalekiej przyszłości zrezygnuje po prostu z serii Note i będzie miał po prostu wyłącznie serię S, z czego najwyższe modele będą obsługiwać rysik, a te tańsze nie. Jednak póki co Samsung Galaxy S21 Ultra obsługuje tylko rysik pasywny, czyli bez tych wszystkich funkcji, łączności itd., więc to nadal jest rozwiązanie gorsze niż Samsung Galaxy Note. Dodatkowo rysik aktywny pojawi się dopiero za kilka miesięcy i wtedy te funkcje tak naprawdę note'owe zostaną do niego dodane. I tak naprawdę trzeba wspomnieć o tym, że ten rysik jest większy niż w Samsungu Galaxy Note. On przypomina bardziej taki rysik tabletowy i co za tym idzie, nie da się go nigdzie schować w smartfonie. Zresztą nawet jak byłby mniejszy, to by się nie dało go schować, bo w Samsungu Galaxy S21 Ultra nie ma żadnego miejsca na schowanie takiego rysika, co jest w sumie oczywiste, bo ten rysik trzeba dokupić. Nikt by normalnie nie chciał mieć po prostu smartfona z dziurą albo jakąś zaślepką, która by wypadała i ten rysik będzie można schować po prostu w odpowiednim etui, więc Samsung robi tutaj pieniądze na różne sposoby. Nie tylko sprzedaje nam smartfon, ale potem może też nam sprzedać rysik i do tego rysika może nam sprzedać kompatybilne etui. I to w sumie nie jest złe rozwiązanie, bo każdy sobie wybierze, czy chce mieć zwykłego Galaxy S21 Ultra, czy dopłacić do tych funkcji rodem z Galaxy Note'a. Razem z nowymi smartfonami Samsung zaprezentował także słuchawki Galaxy Buds Pro, które w końcu są bardzo ciekawe, są takie jak powinny, przynajmniej na pierwszy rzut oka, bo jeżeli pamiętacie premierę Note'ów i tam były takie Samsungi Buds Live bodajże, które wyglądały jak fasolki i to brzmiało dramatycznie źle. To w ogóle nie miało wyciszenia, to jak dla mnie w ogóle nie miało racji bytu, więc fajnie, że Samsung powrócił do tego tradycyjnego, można powiedzieć, designu i tutaj też mamy ANC, które powinno być działające, mamy automatyczne ANC, manualne, możliwość sterowania i także te słuchawki, kiedy są w etui, to wytrzymują 18 godzin, w sensie kiedy korzystamy z nich, doładowujemy za pomocą etui i tak dalej, to starczą nam właśnie na 18 godzin pracy, więc tych słuchawek jestem bardzo ciekaw.
I to tak naprawdę wszystko, co mieliśmy do powiedzenia na temat tych nowych Samsungów Galaxy S21 i podkreślam, my z nich nie korzystaliśmy. Nie znamy także w tym momencie ceny tych smartfonów, jednak kiedy Wy oglądacie ten materiał, to może się okazać, że te ceny już są znane i w takim wypadku pojawią się one na ekranie. A na koniec standardowo prosimy Was o łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Poza tym komentarze są do Waszej dyspozycji i dajcie nam znać, czy te nowe Samsungi Galaxy S21 Wam się podobają albo nie i dlaczego. A poza tym standardowo prosimy Was o subskrypcję naszego kanału, żebyście widzieli nas częściej, no i o kliknięcie dzwoneczka z tego samego powodu. Do zobaczenia.